Czytanie z mądrości Syracha. Jeżeli zechcesz, zachowasz przykazania, a dochowanie wierności zależy od jego upodobania. Położył przed tobą ogień i wodę. Po co zechcesz, wyciągnij rękę. Przed ludźmi życie i śmierć. Co ci się nie spodoba, to będzie ci dane. Ponieważ wielka jest mądrość Pana, ma ogromną władzę i widzi wszystko. Oczy Jego patrzą na tych, co się Go boją. On sam poznaje każdy czyn człowieka. Nikomu On nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć. Oto Słowo Boże.
Błogosławieni słuchający Pana, błogosławieni słuchający Pana, błogosławieni, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem Pańskim, błogosławieni, którzy zachowują Jego napomnienia i szukają Go całym sercem. Błogosławieni słuchający Pana. Ty po to dałeś swoje przykazania, aby przestrzegano ich pilnie, oby niezawodnie zmierzały moje nogi ku przestrzeganiu Twych ustaw. Błogosławieni szukający Pana. Czyń dobrze swemu słudze, Panie, aby żył i przestrzegał słów Twoich. Otwórz moje oczy, abym podziwiał Twoje prawo. Błogosławieni słuchający Pana. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym ich przestrzegał do końca. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Błogosławieni słuchający Pana.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, głosimy mądrość między doskonałymi, ale nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, zresztą przemijających, lecz głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, tę, której nie pojął żaden z władców tego świata. Gdyby bowiem ją pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Lecz właśnie nauczamy, jak zostało napisane. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota i ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim, a kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeżeli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by dopuścił się zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze ognia piekielnego.
Jeżeli więc słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Jeżeli więc twoje prawe oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeżeli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też: jeżeli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech da jej list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swojej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego Króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj już normalnie, ponieważ z kazaniem, ponieważ jest powyżej zera. Wczoraj, nie, piątek, czwartek było zero, więc w kościele, ale już woda odmarza. Widziałem w kropielnicach woda odmarza, to znaczy, że już na pewno jest na plusie. Ale postaram się nie mówić długo, żeby was trochę oszczędzić. Ten fragment Ewangelii taki dość długi, to jest fragment większej całości, której słuchamy przez ostatnie niedzielę. Nazywany jest Kazaniem na Górze. Niestety lektura tego fragmentu, ona będzie ucięta, ponieważ za chwilę mamy Wielki Post i dopiero wskoczymy w tę lekturę gdzieś po zesłaniu Ducha Świętego, czyli ojej, za tyle tygodni, że już nie będziemy pamiętać, o co chodzi. Ale może chociażby kawałeczek tego tekstu. To jest tak zwana mowa programowa Jezusa, to znaczy taka mowa, która jest skierowana i do uczniów, i do szerszego grona słuchaczy, która pokazuje, jak mają funkcjonować uczniowie Królestwa Bożego już tu, na ziemi.
Zobaczcie, że dzisiejszy fragment rozpoczyna się od stwierdzenia, które Jezus kieruje do swoich uczniów. Nie przyszedłem znieść prawa albo proroków. To znaczy nie jestem żadnym rewolucjonistą, bo prawo i prorocy to jest przede wszystkim Tora, to znaczy to, czego naucza Stary Testament, przykazania Mojżesza i nauczanie faryzeuszów. No właśnie, Jezus nie jest tym, który wysadza to w powietrze. Zresztą sam podkreśli to w takich słowach, które może nie są dla nas całkiem zrozumiałe, że ani jedna jota, ani kreska nie zmieni się w prawie, aż to się wszystko wypełni. Jota i kreska to są takie malutkie znaczki, które są w alfabecie, czy pod literami alfabetu hebrajskiego, aramejskiego, które zasadniczo ich obecność albo zmienia, albo w ogóle odmienia całkowicie sens poszczególnych liter, słów. Jezus w ten sposób mówi, nic się nie zmieni, to znaczy mówi, że to prawo jest dobre, ale pokazuje, że On chce temu prawu nadać nowy sens. Jakie to prawo było? Pewnie gdzieś może mamy w pamięci słowa Jezusa, które wiele razy mówił na faryzeuszów, że są hipokrytami, że są jak pobielane groby, że są po prostu najzwyczajniej w świecie nieautentyczni, nieprawdziwi, że stwarzają pozory. Dlaczego? Dlatego, że perfekcyjnie wypełniając te przykazania Mojżesza, perfekcyjnie wypełniając także te przez siebie, na siebie i na naród nałożone różne obostrzenia, pokazywali ludziom, że są doskonali. A Jezus wiele razy im mówił, że owszem, na zewnątrz może i tak, ale wasze serce jest pełne zdzierstwa, nieuczciwości i wymieniał różne rzeczy, które w sercu, czyli we wnętrzu człowieka, w jego głowie, w jego postawach moralnych, ukrytych trochę dla oczu innych ludzi są. Można tego prawa przestrzegać, ale można być gdzieś w swoim głębi serca daleko od tego wszystkiego, to znaczy robić to na pokaz. A Jezus mówi do swoich uczniów, że oni mają być bardziej sprawiedliwi niż faryzeusze. Słowo prawo i sprawiedliwość, nawet jeżeli nam się kojarzy to z partią polityczną, w Starym Testamencie oznacza postawę człowieka, który jest wierny Bogu. I gdy słyszymy stwierdzenie, że mają być bardziej sprawiedliwi niż faryzeusze, to znaczy, że ich postępowanie ma być lepsze, to znaczy spójne.
Ma być spójne. To znaczy to, co słyszą w prawie Bożym, u faryzeuszów w ich nauczaniu, ma być rzeczywiście przez nich przeżyte. To znaczy ma być widoczne. Mają tak żyć. Ale Jezus idzie jeszcze o krok dalej i ten krok dalej może nas troszeczkę niepokoić, dlatego że Jezus pokazuje swoim uczniom i nam w tym momencie, że nie można tego prawa i Boga, czyli 10 przykazań, i prawa mojżeszowego, czyli takich komentarzy i zaleceń, jak żyć po żydowsku, żeby tych Bożych przykazań nie przekraczać. Jezus do tego wszystkiego wydaje się, że dokłada coś jeszcze. Jezus komentuje, na przykład, bo daje przykłady. Mówi, powiedziano wam, kto? Mojżesz powiedział, nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega karze. A Jezus dodaje, a ja wam mówię, że kto się gniewa na swojego brata, kto jest w nienawiści, kto obrzuca obelgami, robi dokładnie to samo, to znaczy tak, jakby go zabił. I to może nas dziwić. Takie stwierdzenia Jezusa mogą nas dziwić. Bo zobaczcie, że często mówimy przecież, no, nikogo nie zabiłem, nic nie ukradłem. I myślimy troszeczkę właśnie w ten sposób jak ci faryzeusze, tak bardzo literalnie. Nikogo nie pozbawiłem życia. A Jezus pokazuje co? Że jeżeli mamy taką postawę wewnętrzną w sobie, że kogoś wewnętrznie obrażamy, że może na zewnątrz, poprzez nasze usta w spotkaniach obrzucamy obelgami, przeklinamy, żywimy nienawiść do kogoś, żyjemy w nieprzebaczeniu, to tak jakbyśmy zabili tego człowieka w nas, zabili relację z tym człowiekiem. I zobaczcie, że jeżeli w ten sposób popatrzymy na przykazania, to nagle się okaże, że jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia. Że wielu ludzi, którzy mówią sobie, nikogo nie zabiłem, nic nie ukradłem, jestem człowiekiem porządnym, to właściwie nie mam żadnych grzechów, to nagle może się okazać, że hej, hej, to wcale nie jest tak, jak się tobie wydaje. To znaczy, że może być jeszcze bardzo wiele do zrobienia, bo człowiek, bo my wszyscy możemy zauważyć, że no właśnie, że Słowo Boże owszem jest takie krótkie i zwięzłe, ale gdy zaczynamy przy pomocy słów Jezusa tym przykazaniom się przyglądać, to te słowa Jezusa zaczynają nam rozszerzać horyzont.
I tak sobie myślę, że czas Wielkiego Postu, który jest przed nami, przed wami, przede mną, to jest dobra okazja, żeby najpierw poprosić Ducha Świętego o takie oczy szeroko otwarte, ale nie te, które mamy na głowie, powyżej nosa, ale te duchowe. Drugie dzisiejsze czytanie kończyło się takim zdaniem świętego Pawła, który mówi tak, że Bóg nam to objawił przez Ducha Świętego. Ale Bóg nie tylko objawia przez Ducha Świętego Pawłowi, ale każdej i każdemu z nas, jeżeli tylko poprosimy o światło oczu serca, to znaczy takie szerokie spojrzenie, głębsze spojrzenie, to nam tego spojrzenia udzieli. Zobaczcie, gdy idziemy do sakramentu pojednania, to bardzo często jest tak, że robimy pewną wyliczankę. I już zrobiłam to, czy zrobiłem tamto, ciach, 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 koniec. A kto z nas, zaczynając rachunek sumienia, który tak naprawdę jest modlitwą, powie: Duchu Święty, pokaż mi to, co mnie od Jezusa oddala. Pokaż mi to, co mnie oddala od moich bliźnich. Pokaż mi, daj mi światło, daj mi poznanie, daj mi jakieś rozeznanie. Oczywiście, to zajmie zdecydowanie więcej czasu niż taka krótka wyliczanka w kolejce do konfesjonału. Albo po otwarciu tego samego rachunku sumienia, z którego korzystamy od 50 lat. Taką książeczkę to do archiwum domowego można wyłożyć, a niekoniecznie posługiwać się tym rachunkiem sumienia, który tam jest. No właśnie, ale jeżeli stajemy i mówimy: Duch Święty, potrzebuję Twojej pomocy, to trzeba dać sobie trochę czasu. Po co? Po to, żeby to Boże światło gdzieś dotarło do nas. Bo pewnie trochę jest tak, że każdy z nas jesteśmy trochę oporni na te natchnienia Ducha Świętego i nie do końca chcemy na pewne rzeczy zwracać uwagę, pewne rzeczy widzieć. To, co daje nam rozeznanie, to także spotkanie nasze osobiste ze Słowem Bożym. I zobaczcie, że jeżeli otwieramy teksty biblijne, to możemy prosić, żeby to Słowo, ja wiem, że to teraz bardzo dziwnie zabrzmi, czytało nas.
Nie tylko, żebyśmy my czytali to Słowo, ale żeby to Słowo, bo Ewangelia Jana mówi na samym początku, że to Jezus jest tym Słowem. Żeby Jezus czytał nas tak jak książkę. To znaczy, żeby pomagał nam odczytywać nas samych, nasze wewnętrzne poruszenia, myśli, skojarzenia, pragnienia. By pomógł nam widzieć, by Słowo Boże pomogło nam widzieć to, co jest dobre i piękne w nas, ale by pomagało również odkrywać te obszary, które wcale dobre i piękne nie są. Zachęcam siebie i was przed Wielkim Postem do tego, żeby może po prostu mieć to pragnienie. Może dzisiaj, Duchu Święty, objaw mi to, co jest takim obszarem mojego życia, nad którym muszę się zatrzymać. Duchu Święty, pomóż mi wyjść z rutyny myślenia o sobie. Nikogo nie zabiłem, nic nie ukradłem. Cały święty jestem, Boże. Nie mam się z czego spowiadać. To, o czym mówię, to jest tak naprawdę praca na całe życie. Taka osobista współpraca z Duchem Świętym, która pozwala nam pogłębiać nasze życie duchowe. Nasze życie duchowe. Jezus mówi, jeżeli wasza sprawiedliwość, jeżeli wasz sposób postępowania, to są słowa do każdego i każdego z nas, i do was, i do mnie, nie będzie lepsza niż tych faryzeuszów, to nie wejdziecie do Królestwa Bożego. A nam się tak często wydaje, że moglibyśmy sobie już order na piersi przyczepić i powiedzieć: człowieku, jesteś lepszy niż wszyscy inni. Śmiało wejdziesz do tego Bożego Królestwa, nie ma żadnych obaw, że nie wejdziesz. A Jezus mówi, to wcale nie jest takie oczywiste.